Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, jak zaoszczędzić na ubezpieczeniu samochodu. Wiem, że dla wielu osób jest to temat ważny, bo przecież każdy chce płacić mniej za polisę. W tym filmie podzielę się z Wami kilkoma sprawdzonymi sposobami, które pomogą Wam obniżyć składkę ubezpieczeniowa. Pokażę Wam, jak porównywać oferty różnych ubezpieczycieli, jak negocjować cenę polisy i jak korzystać z różnych zniżek i promocji. Opowiem Wam również o tym, na czym nie warto oszczędzać, jeśli chodzi o ubezpieczenie samochodu. Jeśli więc chcecie dowiedzieć się, jak zaoszczędzić na ubezpieczeniu samochodu, to koniecznie obejrzyjcie ten film. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zaoszczędzić na ubezpieczeniu samochodu. Wiem, że to może być nudny temat, ale obiecuję, że będzie ciekawie. Pierwszym krokiem do zaoszczędzenia na ubezpieczeniu samochodu jest porównanie ofert różnych ubezpieczycieli. Możesz to zrobić online lub za pośrednictwem brokera ubezpieczeniowego. Pamiętaj, aby porównać nie tylko ceny, ale także zakres ubezpieczenia. Udział własny to kwota, która musisz zapłacić z własnej kieszeni w przypadku szkody. Zwiększenie udziału własnego może obniżyć składkę ubezpieczeniowa. Pamiętaj jednak, aby wybrać udział własny, który jesteś w stanie pokryć w razie potrzeby. Niektóre ubezpieczyciele oferują zniżki na składkę ubezpieczeniowa dla samochodów wyposażonych w urządzenia zabezpieczające, takie jak alarm lub immobilizer. Warto rozważyć zainstalowanie takich urządzeń, aby obniżyć koszty ubezpieczenia. Jeśli masz dobra historię ubezpieczeniowa, czyli nie miałeś żadnych wypadków ani szkód, możesz liczyć na zniżkę na składkę ubezpieczeniowa. Warto więc jeździć ostrożnie i unikać kolizji. Niektóre ubezpieczyciele oferują zniżki dla studentów, emerytów, a także dla osób, które ubezpieczają u nich więcej niż jeden samochód. Warto zapytać o dostępne zniżki, aby obniżyć koszty ubezpieczenia. Istnieje wiele sposobów na zaoszczędzenie na ubezpieczeniu samochodu. Wystarczy poświęcić trochę czasu na porównanie ofert, zwiększenie udziału własnego, zainstalowanie urządzeń zabezpieczających, utrzymanie dobrej historii ubezpieczeniowej i zapytanie o zniżki. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zaoszczędzić na ubezpieczeniu samochodu, zapraszam do odwiedzenia strony FichesAuto24. Znajdziesz tam wiele przydatnych informacji i narzędzi, które pomogą Ci wybrać najlepsze ubezpieczenie dla Twojego samochodu.
Pierwsza i najważniejsza rzeczą, jaka możesz zrobić, aby zaoszczędzić na ubezpieczeniu samochodu, jest porównanie ofert różnych firm ubezpieczeniowych. Nie zakładaj, że Twoja obecna firma oferuje Ci najlepsza ofertę. Poświęć trochę czasu na porównanie ofert innych firm, aby upewnić się, że otrzymujesz najlepsza możliwa cenę. Jeśli planujesz kupić nowy samochód, poświęć trochę czasu na porównanie kosztów ubezpieczenia różnych modeli. Niektóre samochody są po prostu droższe w ubezpieczeniu niż inne, więc biorąc pod uwagę koszty ubezpieczenia przy wyborze samochodu, możesz zaoszczędzić pieniądze w dłuższej perspektywie. Udział własny to kwota, która musisz zapłacić z własnej kieszeni w przypadku roszczenia. Zwiększenie udziału własnego może obniżyć składkę ubezpieczeniowa. Jednakże ważne jest, aby wybrać udział własny, który jesteś w stanie sobie pozwolić w razie wypadku. Jeśli masz starszy samochód, który jest wart mniej niż twój udział własny, możesz rozważyć rezygnację z opcjonalnego ubezpieczenia, takiego jak ubezpieczenie od kolizji lub kompleksowe. To może znacząco obniżyć Twoja składkę ubezpieczeniowa. Niektóre firmy ubezpieczeniowe oferują zniżki dla osób, które ubezpieczają się grupowo, na przykład poprzez swojego pracodawcę lub organizację. Możesz również otrzymać zniżkę, jeśli pozostaniesz w tej samej firmie ubezpieczeniowej przez wiele lat. Jeśli jeździsz mniej niż średnia liczba kilometrów rocznie, możesz kwalifikować się do zniżki za niski przebieg. Zapytaj swoją firmę ubezpieczeniowa o tę zniżkę. Jeśli jesteś członkiem organizacji, takiej jak związek zawodowy lub stowarzyszenie absolwentów, możesz kwalifikować się do grupowego ubezpieczenia samochodu. Grupowe ubezpieczenie samochodu może być tańsze niż indywidualne ubezpieczenie. Wiele firm ubezpieczeniowych oferuje zniżki za różne rzeczy, takie jak dobra historia jazdy, ukończenie kursu bezpiecznej jazdy lub posiadanie systemu bezpieczeństwa w samochodzie. Zapytaj swoją firmę ubezpieczeniowa o wszystkie zniżki, do których możesz się kwalifikować. Istnieje wiele sposobów na zaoszczędzenie na ubezpieczeniu samochodu. Porównując oferty, zwiększając swój udział własny, rezygnując z opcjonalnego ubezpieczenia, ubezpieczając się grupowo i korzystając ze zniżek, możesz obniżyć składkę ubezpieczeniowa i zaoszczędzić pieniądze.